Witam was wszystkich, ja jestem Gerand pl z Power Ekipy. Dzisiaj to jest drugi odcinek na moim nowym kanale. Mamy tutaj już drugiego quiza, tym razem od Mikulo, czyli drugiego członka Power Ekipy. To lecimy, jazda! Kim jest Mikulo? Animator, gamer. No to oczywiście, że animator. Kiedy Mikulo utworzył pierwszy kanał na YouTubie? 6 grudnia 2024. 20 maja 2024. Oczywiście, że 6 grudnia. Jak się nazywa ekipa, w której jest Mikulo? Power Star, Power Ekipa. No, jak już mówiłem na początku, Power Ekipa. Czy Mikulo robi napisy PL? Nie, tak. Oczywiście, że tak. Kiedy Mikulo dostał pierwszego bana na YouTube? Oj, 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 słowo. 22 września 2025 roku. 9 września 2025 roku. O kurde, trochę zapomniałem, dobra. Drugi? Dobrze. Czy Mikulo poddał się po pierwszym banie? Tak, nie. Oczywiście, że nie. Mikulek, jeśli to oglądasz, przepraszam za moją pomyłkę. Ja myślałem, że to jest nie. Mikulo, przepraszam, przepraszam, ale powiedzmy, że dałem to, okej? Najlepszy przyjaciel Mikulo. <laughs> Co to jest? Power Michał TV Marzek. O, oczywiście, że... Oczywiście. Czy Mikulo miał hejterów? Tak. Nie. Nie pamiętam chyba. Tak, nie, dobra. Jak się nazywał ten czołg kiedyś? Waffentoger Mini Mikulo. No wiem, że to było kiedyś tam pisali, ale ja akurat jakbym nie wiedział o tym, to bym dał to. No tak zbytnio nie wiem. Czy Mikulo zdobył 100 subów? Oczywiście, że tak, pamiętam. Twój wynik 9 na 10. No, bo tamten mi się <laughs> pomylił, że tamto było nie, to... Dobra, no to nara, pozdro Mikulo.